Siema, siema widzowie, dzisiaj udowodnimy naszym mamom, że coś z nas będzie i zostaniemy profesjonalnymi gamerami i youtuberami.
Co ty godasz za farmazony?
Także jest nas trzech. Y...
Będziemy grać w The Last.
Tak, będziemy grać w las. Jaki bierzemy tryb, panowie?
No,
Yy, trudny.
ten co zawsze.
A gramy pierwszy raz.
Ja jakby c- y, drugi raz gramy. Jak w sensie ja gram drugi raz, oni to nie wiem, chyba trzeci.
Czwarty.
Czwarty.
Cztery dni do Sylwestra.
Ty, bo u mnie na zegarze jest dwudziesty trzeci.
O dobra.
A nie, to dwadzieścia trzy stopnie.
O, kibel obrotowy.
Tu jestem czarny.
<laughs> Czarny jesteś. Trzeba ubić takiego.
Dobra, zbieramy wszystko, co się da.
Nie, dobra, nie, to się wytnie, serio, bo oni nam to usuną. Co ja powiedziałem? Usuną, usuną film.
Nie ośmieli. A, a co ty powiedziałeś?
No, że jesteś czarny i żeby zabić takiego. Bijemy, bijemy babę.
Nie ośmieli.
A gdzie jest, gdzie jest y, Send?
Nie wiem.
Send, leć samolotem.
Ja jestem, żyję. Bo mi przez chwilę w ogóle was nie, nie było słychać was.
Zniknął.
Otwieramy walizki, żeby mieć wszystko, jedzenie, wszystko, kurczę. I robimy bazę blisko samolotu, nie?
No. Żeby trafić.
No właśnie.
Lecimy od razu oczywiście.
Ja, bo zacząłem ścinać drzewo przez przypadek.
Tutaj. Jestem cały we krwi.
Ciekawe dlaczego.
Nie wiem.
Zaraz przyjdziemy.
Zbieramy wszystko, co się da.
A w sumie Send, Send sam przyjdzie.
Traf.
Wszystko lecimy, zbieramy.
Wziąłem piłeczkę. Przepraszam, jakby zacinało, no ale nasze sprzęty nie są najlepsze, no i nie mamy zamiaru ich ulepszać, tak?
Tak, nigdy nie widziałem lepszego sprzętu.
No to dlatego, dlatego go nie ulepszamy.
Nie mamy ani funduszu, ani chęci.
Trzeba stworzyć włócznię.
Ty, bo tu jest ten. Obóz.
Tak?
Ekipa filmowa. No. Ja już okradam.
Ekipa filmowa, to idziemy do tego obozu.
Nie, bo będę pierwszy.
Dobra. Lecimy, panowie.
Ty zjadłem, zjadłem grzyba.
O, flary są. Strzały. Strzały. Leki. Leki z apteki.
No i mi zabrali.
Zabrali ci leki z apteki.
O.
Dynamit znalazłem!
No.
Ej, dynamit mam!
O. O.
Patrzcie, pa! Ale. Nie, no nie.
Nie upolowałem.
No.
Nie upolowałem.
E, pana mnie, patrz na mnie.
Trudno.
Co to?
Mm.
Flara?
Flara na drzewie.
Flara na drzewie. Spalimy las.
O, spadło.
Spalimy The Forest.
Łuk. Jaki jest przepis na łuk?
Na łuk? Musisz tak. Kilka, kilka szmatek złączyć i będziesz miał linę.
Faktycznie, e.
Bierzesz linę.
Dobre spostrzeżenie.
Dobra, patrz, patrz na to.
Coś jeszcze. No.
Ty hopce skopce, patrz.
G
Patrz, kurde, ultrasi. Ultrasami jesteśmy.
Dobra, to trzeba by zacząć ten. Roz... Osiedlać się, nie? O'siedle.
O, usiedlać się zaczynamy. To co?
Osiedlać się. Ty ryba.
Zróbmy nad tym jeziorkiem sobie. Le, e, tutaj bazę.
Czekaj.
E, Send, chodź do nas.
Nabiję rybę na kija.
Zabij rybę na kija.
Ryba na kiju.
Tutaj między tymi dwoma drzewami zrobimy sobie...
Druga ryba na kiju.
Tutaj będzie ten taki do, domek taki.
Trzecia ryba na kiju.
No dobra, Senta chwilę nie będzie.
Jak się, jak się siekierę robiło, bo nie pamiętam.
E, lina, lina szm...
ten, y, chyba kamień, lina i y, patyk.
No, tak się robiło siekierę.
Ja wiem, bo ja miałem i to chyba jako pierwszy miałem na tym save'ie. Hmm?
O, palenisko od razu robimy.
Palenisko, na grubo lecimy.
Potrzeba.
To zbieraj kamień.
Daj kamienia. Daj kamienia.
Już palenisko jest zrobione.
To dałeś kamienia.
Dałem kamienia. Daj kamienia!
E, masz kamienia.
Nie, albo dobra, daj kamienia. Daj kamienia. I tak się będzie nazywała seria, daj kamienia.
Ja achievementa dostałem za to.
Daj kamień.
Ty nie masz ryby?
Kanibal? Dobra, idziemy do Senta. Misja obronna.
Nie wiem gdzie.
Tam.
Idziemy. Sarna.
Jest, kanibal.
Gdzie ty? Gdzie ty jesteś?
Dobra. Szybka, po kanibala idę. Szybka akcja. Pa.
A on gdzie?
Bo kanibal mi wyskoczył na...
Wiem, widzę, jest. O, i z pałką jest. Będę miał pałkę od razu.
Ty, idzie kolejny. Ty, jest dwóch z pałką.
Chyba jeden.
Nie, ja też biję tego z pałką. Ty, ginę. E, ginę.
No ja też.
Ty, ginę.
<laughs> Ginie, gi, giniemy.
E, ginę.
Blokuj się.
Ale ja leżę jakby, nie?
A.
Weź to mnie ulecz jakoś, czy coś.
Ja nie mogę, bo ja mam... Wiesz ile ja mam, wiesz ile ja mam H P?
Możesz mnie uleczyć? Ale jak, jak się nie odrodzę, to chyba ten.
No dwóch kanibali się zabrało.
Odrodzi się, musisz chwilę poczekać.
No ja nie mogę.
Nie mórz. Ale to nie możesz mnie tym
Płaczę się.
Mogę.
uleczyć?
Mogę cię uleczyć, tylko oni tu podejdą. Muszę ich najpierw...
Nie, to weź ich wybij szybko.
Muszę ich u, ten, u, po, zabić ich.
Nie ulecz. No to weź się pośpiesz. Ja się nie odradzam.
Nie no, szy szybko poszedł.
Dobra, jest.
Radzisz sobie?
Tak, teraz szybko cię leczę.
No to weź.
Dobra.
O, żyję.
I teraz tego bijemy.
Dobra, lekarstwo.
Dawaj pałę.
Jak to?
Nie ma pały. Nie, mam pałę, dobra. sto procent bloka mam teraz.
Nie ma? A nie było dwóch?
Teraz go tak ubiję, człowieku. Pa, lejemy ich.
A te, ten też nie ma? Ten też jest pałką.
No, bierz pałkę. Pałkę wydropię. I niesiemy ich, nie niesiemy go do obozu, bierz tego.
Ja też mam pałkę.
I need more bullet.
Animor bullets!
I need more bullet.
Animor bullets! I co? Nasz gang Albanii idzie na ustawkę z kanibalami.
Mięso
Gang z O'Siedla.
brzmi groźnie.
To idziemy na obóz. Chodź na obóz.
Idziemy na, usta- idziemy na ustawkę do obozu.
I przed walką? To jak, jak długo to się pali?
O, klepiemy ich. Pa.
Nie no, ja już jestem, ja już jestem dead.
A, a tu jeden kanibal jest dead. Ustawka, szykuje się ustawka.
Ty, bo jeden mnie bije. Ty, zginę.
Serio, ja już jestem dead.
Dobra. Je, jeden, jeden oklepany jest.
Ty, pomoże ktoś? To jest ten...
Ja nie ba-,
To jest ten z pałą.
nie bardzo mam jak, szczerze mówiąc.
Dobra, uleczyć się muszę. No i...
Dobra, mam mało życia.
Dobra.
Kto ma najwięcej? No ja nie żyję. Musicie ich uklepać.
<clears throat> Ja nie mam prawie nic, ja się muszę uleczyć.
Lecz, lecz się, bo ja nie żyję. Ale wygraliśmy ustawkę, to jest najważniejsze. To teraz co? W ramach tego, że zostali tutaj yy, pogr- pogromieni, trzeba ich, kurczę, no, trzeba ich spalić.
No, no.
Dlatego robię szybko małe ognisko.
Tak zrobię.
Zostaną on, oni spaleni.
Opłacało się w sumie? Tu nic nie ma ciekawego.
Opłacało się. Dobra, łeb mu odciąłem.
Może, może to można porąbać jakoś siekierą te domy. Nie, nie da się.
No to słabo, jak się nie da.
Jak to gówno jest, tak za przeproszeniem.
O, i zapiszcie tutaj grę w tym namiocie.
O, dziękuję ci bardzo, dobry człowieku. Patrz w ogóle, co tam jest w oddali. Ej, coś tam jest w oddali.
Tam, a to jest ten sam obóz.
Idziemy tam.
Dobra. Idziemy, to idziemy tam, idziemy lutować.
Usmażymy, upieczemy tylko ryby, bo mam ryby i zrobimy... I ten.
Ja nie mam nic. A nie, mam mięso ptaka. To mogę ci dać to mięso ptaka.
Kanibali dwa.
Kanibale? To, to wracaj, bo nie, wiesz co? Musimy ich naklepać.
No to chodźcie.
Ale Sent ma mało jedzenia.
To uciekają. Nie, jednak są trzy.
Kolejna ustawka. Ustawka z kanibalami numer dwa.
Czekaj, zastrzelę ich. Normalnie ten. Na sprincie to ja szybszy od nich jestem, nie?
Oj, źle się skończy.
Nie, ty ich tam zajmuj, a ja będę strzelał, nie?
Tak, rób tak, bo ja mam sto procent bloka.
No to tak jest. Ja z łuku mam zero procent.
Dobra, jeden zabity. Idź odwróć tego. Poradziliśmy sobie, wygraliśmy ustawkę.
Ja tu w rzece leżę, więc.
Wygraliśmy ustawkę bez wa- bez tej, bez strat. Chociaż były oszołomienia, na przykład mnie i Żubra. Nie, mnie nie.
O, żyję.
Senta i Żubra oszołomiło, ale wygraliśmy.
Mam łuk.
A ciebie spalimy, koleżko. Tyle ognisk dzisiaj zrobiliśmy.
No chodźmy jeszcze zlutować obóz.
No, dobra.
Właśnie, bo tamten obóz jest.
Ej, tu są kanibale.
Znowu? Dobra, ustawka numer trzy uważam za rozpoczętą.
Moby Dick.
Blokuj się na razie. Trzech na jednego. Banda łysego, ale no... Ale sprawiedliwie, bo mnie uklepała.
Nie no.
Dobrze, dobrze, bi biją, biją, biją. Została zabita po ustawce. Ustawka zakończona, baba została zabita. Kończymy. Żegnamy się z wami. Po trzech wygranych ustawkach ultrasi o, z O'Siedla są po prostu dowaleni. Także co, zapisujemy i koniec. Nara.